Z tej strony LV i bardzo Was proszę o wejście na kanał Daj Suba i o wejście na kanał Wikas. Promuję po prostu, bo bardzo lubię te dwa kanały i po prostu są super. Zachęcam też do zostawienia mi suba, Daj Suba i Wikasowi. No po prostu super kanały. Słuchajcie, dzisiaj przeżyjemy sobie zwykły dzień na Brookhaven. Po prostu taki zwykły dzień. I tak. Dobra, po pierwsze śniadanie. Ja w ogóle śniadania dzisiaj nie jadłam. Co by tu sobie upichcić? Dobra, o Jezu, upichczamy. Dobra. Albo w sumie, co się stanie, jak upichcimy? Co mam tu upichcić? W ogóle coś tak śmierdzi z tego dworu. Nie wiem, widzowie. Czy u was kiedyś też strasznie tak capiło? Dobra. A co ja mam tu w ogóle w lodówce? Gofry, lody. No nie ma nic zdrowego. Dobra, może raz się nic nie stanie, jak zjem gofra na śniadanie, no. Pójdę na miasto na obiad i na kolację. No bo nie chcę tyle pieniędzy też wydawać. No, nie pytajcie się mnie, dlaczego nie chcę wydawać tyle pieniędzy. Po prostu nie chcę. No, jakie dobre te gofry. No, dobra. Czas po prostu zapalić w moim piecyku. Oj, ojejku. Co się stało? W ogóle da się jakoś zapalić w tym piecu? O, zapaliłam! Dobra, idę na miasto. Mam nadzieję, że tam fajnie będzie ogólnie, no bo przeprowadziłam się tu i właśnie nie wiem, co powiedzieć o tym mieście. Bardzo fajnie. Samochód. A ja. Ała, mój samochód. Tylko musimy sobie jakiś wybrać. Jeszcze tam nie... Dobra. Może nikt się nie obrazi, jak Lamborghini wezmę. I co jest? Gdzie moje Lamborghini? Nie ma Lamborghini mojego. O, jest. Nie siadaj w tym Lamborghini. A, w sumie tak siadaj. Nie. Albo zmienię sobie w sumie.
Kolor pojazdu zmienia. No co jest? Nawet kolor pojazdu się nie... Może być taki pomarańczowy. Co jeszcze? Co to było? Ej, widzowie, boję się. Straszne, straszne to miasto. Słyszeliście kiedyś takie coś? Napiszcie w komentarzach. Naprawdę ja się strasznie boję. Widzowie, no nie wiem, to jest jakiś błąd gry może? Naprawdę ja się cykam. Jakby jakiś klaun tu po prostu był, który chce nam głowę oderwać. Dobra, biorę czekoladę. Widzę, że nikogo nie ma. O, jaka dobra, dobra, dobra. Nieważne. Widzę, że nikogo nie ma na kasie, no trudno. Jaki... Kto to jest? Nieważne, ja się go straszliwie boję. Zablokuję mój samochód. Jezu, no, boję się, widzowie, no. Nie wiem, o co tu chodzi. A w ogóle... Jezu. A mogę zadzwonić na policję? No kurczę, nie ma nikogo w sklepach. Strasznie się boję, widzowie. Dobra, wiecie co? Puszczę moje auto z kluczyków. Jadę. Nie wiecie, jak się cykam, no. Dobra, włazimy w auto i nigdy już nie przyjadę do tego miasta. Jadę na samolot. Trudno, auto tu zostawię. Dom też, nie sprzedaję. No ja się po prostu, widzowie, tak cykam. No dobra. Wchodzimy. No dobra. Nic nie potrzebuję. Słyszysz mnie, Marta? Tak, słyszę, o co chodzi? No słuchaj, ja się wyprowadzam z miasta. Słyszałam jakby jakiegoś klauna, no. Naprawdę słyszałaś jakiegoś klauna? To straszne, no. Słuchaj. Dobra, to pa. Tak, pa, życzę ci miłego lotu. No, pa, pa. Naprawdę, widzowie, jak ja się boję. Może to... O matko, co się ze mną dzieje? Jak miota tym statkiem? Zeskakuje! Wow, wow, wow. O, się przewróciłam na kanapę, dobra. O nie! Nie, przecież ja umrę od tego!
Dobra. Już powoli zaczynam widzieć miasto. No, widzowie, i słuchajcie, to było bardzo straszne przeżycie. Stawcie dużo łapek w górę, żeby się udało. No, wiecie, przeżyć. Jak ja się bo... Uwaga, żeby tylko nie spaść na dach mojego domu. O nie! Gdzie wylądowałam? Pomocy! Słyszy mnie ktoś? Nie ma nikogo. Kurczę. Ała. Tu jest szyba. Nie, ja stąd nigdy nie zejdę. Może napiszę na czacie, tak. Napiszę na czacie, widzowie. Napisałam na czacie. No tu jestem! No widzowie, słuchajcie, no. Chyba będę musiała skoczyć. Chociaż to może się dla mnie źle skończyć. Ale skaczę! Au! Ała, moja noga. Ała. Ale mnie boli, widzowie. Słuchajcie, chyba będę musiała jakoś się doczołgać do szpitala. Ała, jak mnie boli. Dobra, doczołgamy się do szpitala. No, widzowie, no nie wiem po prostu. Zrobię sobie i sprawdzę, co złamałam. Jeśli dużo złamałam, to będę po prostu musiała... Kto to jest? No, po prostu musiała jeździć na wózku inwalidzkim. Prośba o ramię. Dobra. Nie no, ja do szpitala potrzebuję, nie w tę stronę. Nie no, nie w tę stronę, do szpitala. Napiszę jej na czacie.
Do szpitala. No, muszę jej to napisać, no. Może teraz w końcu mnie zrozumie. No, muszę do szpitala. Chyba se poszła. No trudno, widzowie. Musimy sami się tam doczołgać. Słuchajcie, teraz mnie wszystko boli. Mam nadzieję, że nic nie jest złamane, ale spadłam po prostu stamtąd. No naprawdę strasznie mnie boli. Chciałam przeżyć zwykły dzień, co? Tragedia. Słuchajcie. Naprawdę polecam. Daj suba, kanał i Wikas. I mnie też. Ała. Przypinam serce każdemu, kto napisze jeden like pod moim komentarzem równa się <sighs> jeden mniej bólu dla mnie. Proszę. Naprawdę mnie strasznie boli. Już prawie w szpitalu jestem. Czemu to? Nie mówcie. No ja będę musiała się też później gdzieś położyć. O nie, o nie, to mówiła, że leci strasznie zła telewizja. Dobra, spróbujmy tu, chociaż nie jest. Ała, ała. Ała, moje nogi. Ała, jak boli. Dobra. Co jest? Co jest? Dziwne. To miasto jest jakieś porąbane. No dobra, muszę tu iść. Kładziemy się. Mam nadzieję, że to nie jest poważnego, widzowie. Dobra. O, uwaga. Co? Złamanie czaszki? O nie, ale się połamałam. O, Jezu. Ała, czyli muszę jeździć na wózku. Cześć, Madzia.
Cześć Madzia, co tam? O, co się stało? Co ty taka załamana? Słuchaj, połamałam się, spadłam z mojego dachu. Jak spadłaś? Jak to się stało? Bo skakałam bez spadochronu, jak ci już mówiłam. To już nie trafiłam, musiałam zeskoczyć. O, słuchaj. Pójdź może, nie wiem, na jakieś lody, żeby się pocieszyć. Dobra, pójdę. Pa. Pa, pa. Życzę udanych dni. Pa. Ach. Nie będę teraz mogła robić dużo rzeczy. Dzień dobry. A, zapomniałam. Mint chip. Uwielbiam ten smak. Dobrze, to ja już płacę. Cześć Madzia. Tak, co się stało? No bo chciałam jeszcze do ciebie zadzwonić. Czy chciałabyś się jutro spotkać? Tak? A gdzie? No na przykład poszłybyśmy na jakieś zakupy. No pewnie, bardzo będzie mi miło. Dobra, to pa. Pa. I to na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie 1000 łapek w górę i zobaczycie więcej zwariowanych filmów.